Witam na kanale Luxona. Specjalnie dzisiaj dla Was będziemy degustować piwo na życzenie. Życzenie od Róży, niejakiej koleżanki mojej, bardzo dobrej. Pozdrawiam Kasia. Także życzenie będziemy właśnie spełniać. A mianowicie chodzi tu o piwo Kozel Jasne. Piwko to oczywiście jest przedstawicielem czeskich browarów. Także ten browar, że tak powiem z ciekawostek, browar znajduje się bardzo blisko Pragi. W niejakim mieście Velké Popovice, czyli pewnie jakieś wielkie, nie wiem, Popowice, Popki, coś w tym stylu. Pewnie jakieś fajne miasto, w którym ten browar daje pracę niejednemu Czechowi. I nie jeden Czech, podejrzewam, po takiej pracy lubi z takiego kozla, że tak powiem, łyknąć. No, no na etykietce mamy oczywiście właśnie kozła, tego typowego kozła właśnie, który przynosi browar w swoich raciczkach. Taka istniała legenda kiedyś podobno w tym mieście, że facet zamówił właśnie browar w barze i nagle barman, kiedy lał właśnie z nalewaka to piwko, zamienił się dosłownie na jego oczach w kozła. Wyrosły mu rogi, broda, zaczął beczeć. Beczeć na faceta. Facet nie wiedział w ogóle, co zrobić i się rozpłynął, że tak powiem, w powietrzu. No dziwna to legenda. Sam tak myślę o niej teraz, że to naprawdę chora legenda ogólnie. <laughs> Nie chciałem takiego barmana zobaczyć. Ale dobrze, zobaczymy, zobaczymy co my tu mamy. Jakie to jest piwko. Piwo, piwo jest, ma tylko cztery przecinek sześć procent, czyli takie jest łagodne. No właśnie kobiece, także Kasia, podejrzewam, że wybrałaś dobry trunek, jeżeli lubisz to piwo. Ale no zobaczymy, jak to wygląda, że tak powiem, w praniu, jak to będzie smakować i no to sprawdźmy po prostu, no co będziemy tam się rozgadywać, jeżeli nawet nie wiemy, o czym mówimy. Zaraz będziemy wiedzieli, o czym mówimy. Jak już nalejemy, weźmiemy tego łyka i zbadamy temat. No, bardzo fajny zapach takiego piweczka właśnie, typowo czeskiego, do knedliczków. O, podejrzewam, że też by się go dało właśnie łyknąć. Także no, dla wszystkich, którzy gdzieś tam się w Pradze będą kręcić, zajedźcie sobie do tych Popowic wielkich. No i tam sobie, wiecie, skosztujcie, że tak powiem, tego kozla. No, może być konkret. Mhm. Jest delikatny, ale co prawda czuć ten chmiel, czuć tą goryczkę. Czuć ten słód. Tu są chyba bodajże trzy rodzaje słodów. Yy, ale dobry, dobry w smaku. Taki delikatny, właśnie do ciemnego sosu. O, jak te knedliczki ktoś zamówił, tam sobie tym sosikiem polał. Zaraz barman przynosi, nie? Ale nie kozioł, nie? Taki normalny barman, człowiek ewentualnie, nie? No jakby kozioł wszedł z browarem, to bym chyba, nie wiem, beczał z radości. Dobra. Ale fajne, fajne piweczko, no naprawdę.
Mhm. Także można powiedzieć, że piwko spełnia, że tak powiem, spełnia te kryteria, te walory smakowe posiada. Wiem, że jeszcze jest jedno piwo z tego, tego typu, Kozel Černý, czyli czarny, a mniej, mniej ma procent. Też podobno dobry. Jeszcze będzie taki odcinek o takim pewnie koźle, ale ten Kozel Ležák jest, no fajny, fajny. Także Kasia, dobre piwko, polecam. Możecie sobie tam wypić takie piwko gdzieś tam sobie po pracy z panem M A C. I teraz kac-, kapsel oczywiście. A na kapsel co? No kozel, to co samo, to co na etykietce. Nie wiem, czy to będzie widać, coś z tym, z tą ostrością jest nie ten teges. Ale bardzo fajne. Także polecam. Zobaczcie ten kapsel z bliska.